W Australii byłam trzy razy na łyżwach, po, na zakrytym lodowisku. Jak widzicie, tutaj jest ta data, dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty. Ja jestem tutaj i miałam tutaj
czterdzieści pięć lat.
To sobie pomyślcie, dodajcie, ile mam teraz lat. No i już miałam tyle odwagi, żeby jeździć bardziej a, po środku lodowiska. Ale to lodowisko jest, a, możesz tylko odwiedzić w specjalnym dniu i w specjalnej godzinie. Oczywiście musisz opłacić, dlatego że to lodowisko jest na olbrzymie łyżwiarskie występy. Tutaj trenują wszyscy, przychodzą się uczyć, są różne lekcje, a otwarte dla wszystkich jest jeden czy dwa razy w tygodniu po dwie godziny. No i wtedy właśnie ja wybrałam się, żeby spróbować moich umiejętności. Tutaj byłam drugi raz na tym samym lodowisku i tutaj byłam w tym samym roku to było, albo troszkę później, a tutaj też się uczyłam. Nie byłam nigdy na sto procent perfekt. Mieszkając w Polsce nie miałam swoich figurówek. Pamiętam, pożyczyłam od koleżanki, miałam jakieś piętnaście może lat i przy moim bloku w zimę boisko dla zabaw dla dzieci były zalewane wodą i robione lodowisko. I ja tam wieczorami, ósma, dziesiąta godzina w nocy też jeździłam, ćwiczyłam. Jak jeździłam? Jeździłam tylko dookoła tego lodowiska i próbowałam cofać się na łyżwach i zmieniać nogi. Nic takiego nie wyprawiałam. Po prostu próbowałam też utrzymać równowagę. No a teraz pokażę Wam trzeci raz, gdy byłam kilka miesięcy temu. Pomimo mojego wieku jeszcze mogę utrzymać się na lodzie. No i wydaje mi się, że byłam jedną z najstarszych na tym lodowisku.
Tutaj też chyba byłam jedna z najstarszych. No, ale trzeba próbować wszystkiego w życiu. Ja tak uważam i ja zawsze, gdy mam okazję, to próbuję coś innego. No, mam nadzieję, że Wam się spodoba mój filmik, który za chwilę zobaczycie.
A dzisiaj jest niespodzianka. Na pewno tego się nie spodziewaliście. Muszę mówić swoim głosem, dlatego że tam jest strasznie głośno. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Zaraz wam pokażę. No i zaczynamy.
Moje pierwsze kroki na łyżwach.
Idzie mi dobrze.
Trzymam się blisko brzegu, żeby w razie czego za niego się złapać.
Jestem ostrożna.
Próbuję trzymać równowagę.
Przewróciłam się, bo facet w brązowych spodniach chciał mi pogratulować, chciał mnie poklepać, ale moja córka tego nie nagrała. A to jest sesja dla wszystkich początkujących i dla małych dzieci.
Uczę się, jak omijać ludzi i trzymać równowagę. Good. Czuję się odważniejsza i mam lepszą równowagę.
No i zaczynam śmigać po lodzie. Wydaje mi się, że nie jeżdżąc często i na mój wiek, to robię to bardzo dobrze.
Teraz dostałam więcej odwagi i już jadę dookoła całego lodowiska. Jestem bardzo z tego zadowolona. Uczę się, jak omijać ludzi.
Już chyba wszystko potrafimy.
Teraz idziemy na zawody. Ja już potrafię, już jestem zawodową, na, jeź, jeżdżąc na łyżwach.
Yeah. Really?
Tylko się nie przewrócę.
Patrzcie, teraz mogę ruszać rękami. No i widzicie, moja córka nauczyła się ode mnie. Moje instrukcje działają i nagrywałyśmy się nawzajem. Niki zrobiła się odważniejsza, dobrze jej idzie, też trzyma się brzegu, no bo to wszystko jest pierwszy raz. Za następnym razem będzie lepiej. No a teraz próbuję jechać do tyłu, ale same nogi mi się rozchodzą. Nie mogę utrzymać ich razem.
I wiecie co? Nabrałyśmy ochotę z córką iść znowu.
Zaczynamy dostawać wcięcia, dlatego że dbamy o siebie troszkę więcej, gubimy wagę. Mówimy, idziemy znowu na łyżwy. A to jest tylko jakieś pięć minut jazdy od naszego domu. I mówię, pójdę tam, zrobię jeszcze filmik, pokażę Wam, dlatego że jest tam kawiarenka, można gorącego się coś napić. A te, y, chcę powiedzieć, że te łyżwy to są y, wypożyczalni. Zapłaci się, specjalna maszynka, zmierzą nogę i idą, przyniosą rozmiar buta. I wszystko jest zorganizowane naprawdę. No i podjechałyśmy, a to jest zamknięte. Wyobraźcie sobie, że teraz w tym roku sprzedali budynek, zlikwidowali wszystko i na to miejsce będzie jakaś tam, jakiś tam magazyn chyba. A, tak czytałam. A, bardzo rozczarowałyśmy się. Na pewno dużo innych ludzi się strasznie rozczarowało, bo tam były różne treningi na hokeja, uczyli się, a tam były przeróżne zawody figurowej jazdy, a z Australii zjeżdżali się. Nie wiem, czy pamiętacie, a też w jeździe figurowej na olimpiadzie w Europie jeździli Dean, Dean i jego żona czy narzeczona. Oni też tutaj byli. Naprawdę było fajnie i nie było bardzo drogo. Wypożyczalnia za łyżw była liczona od w jakim wieku jesteś i w grupie. Jeżeli jest grupa na przykład cztery czy sześć osób, to macie zniżkę, a jeżeli pojedyncza, to chyba była dwanaście dolarów wypożyczalnia, to było za jedną osobę. No i wiecie, jak kupi się tam jeszcze gorące picie, kawę, bo tam była kawiarenka, a bo wiecie, no ogólnie na tej sali to tam strasznie zimno. Ale na jednym zdjęciu widzieliście krótki rękawek, nie było mi zimno, na drugim miałam swetr, a teraz miałam na początku kurtkę ubraną, a później ją zdjęłam. Jesteśmy bardzo rozczarowane, bo to była piękna rozrywka i mogłybyśmy teraz częściej uczęszczać. Teraz następna
Jest, ale jest daleko od nas, to nie ma po co jechać, bo nie jesteśmy zawodowymi. To było tylko tak dla przyjemności. No i okazało się, że następna przyjemność jest obcięta w naszej dzielnicy, bo tutaj zjeżdżało się do tego miejsca bardzo dużo ludzi. Szkoły też były zapisywane i ze szkół mieli takie jakby gimnastykę, były prywatne lekcje, były różne treningi, był Mikołaj w święta, rozdawał paczki, no ciągle się coś działo. No trudno. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że Wam się podobało, jak ja jeździłam na łyżwach. Tak jak mówiłam, mogę się zapisać już na olimpiadę.